Rozmawiam z komandorem Wolsztyńskiego Klubu Żeglarskiego, panem Zbigniewem Jankowiakiem. Od kiedy trwały przygotowania do Mistrzostw Polski w klasie OK Dinghy?
Przygotowania trwały właściwie od 2 lat. No, Jezioro Berzyńskie od 2 lat jest przygotowywane do imprez takich jak regaty żeglarskie rangi mistrzowskiej. Odbywały się tu przedtem mniejszej rangi regaty, Puchar Polski w kategorii Omega, Puchar Polski w Optymiście. No, później była jeszcze taka rok temu już właściwie mniejsza impreza, ale Mistrzostwa Polski w klasie latający Holender, ale to była mniejsza. Cykl tych imprez był po to, żeby sprawdzić się, żeby zawodnicy się przekonali, że akwen i Wolsztyn jest przygotowany do tak dużej imprezy jak Mistrzostwa Polski. Mistrzostwa Polski jest to impreza, gdzie przyjeżdżają wszyscy zawodnicy właściwie na jedną imprezę w danym roku. Jest to sukces, że akurat to się stało w Wolsztynie.
Jakie należy spełnić warunki, aby do tej klasy impreza odbywała się w Wolsztynie, znaczy takiej rangi jak Mistrzostwa Polski?
No, warunków jest dużo, no powiem tylko, że pierwsze to musi być akwen, na którym po prostu żeglarze mogą się ścigać. Jest to dużo uwarunkowań i wielkość akwenu, i głębokość, i jak wiatry, czy są sprzyjające, czy czasami nie są takie, że tam po prostu w pewnym momencie są wielkie zawirowania. Nie mówimy o takich akwenach, gdzie jest dużo lasów i zatok. Nasz akwen spełnia ten warunek. Następnie, no cóż, trzeba mieć odpowiednio przygotowane nabrzeża. Te nabrzeża tutaj, które w Wolsztynie są, no akurat odpowiadały wszystkim, także że są już to na europejskim poziomie. Następnie musi być przygotowany statek komisji regatowej, na którym komisja regatowa 6-8 osób, zależy od rangi mistrzostw, będzie dane zawody sędziować. Nie? I to nie może być przypadkowa łódź, tylko musi być to porządny statek. Właśnie Wolsztyn taki statek posiada, no też Wolsztyński Klub Żeglarski od 2 lat ten statek budował. To jest ten, który pływał trochę na Wolsztynie, trochę tutaj na Berzynie. No i już taki statek posiadamy. Nie jest to żaden statek skądinąd, tylko jest to własność Wolsztyna, nie, no właściwie własność Wolsztyńskiego Klubu Żeglarskiego. Następnie musi być zabezpieczenie w bardzo dużą ilość motorówek, co tu muszę kolegom z drużyny WOPR-u, koledze Leszkowi Perzowi i Waldkowi podziękować, bo oni tą drużynę przy klubie żeglarskim stworzyli po to, żeby Zabezpieczać te imprezy.
Zabezpieczać tę imprezę.
No to jest punkt, to by mamy omówione sprawy na wodzie. Nie? No następnie są potrzebne hotele, co w Wolsztynie już mamy. Jest zaplecze gastronomiczne potrzebne, gdzie zawodnicy będą mogli spożyć posiłki. Fajnie jest to, jak to tutaj robimy na przystani, gdzie to między biegami mogą zawodnicy spożywać posiłek i nie muszą gdzieś jechać do miasta. Tak? Także to są te podstawowe warunki. Nie mówię o sanitarnych, no, mówimy o Europie, <laughs> także już teraz żadnych takich prowizorycznych warunków nikt nie przyjmie, jeśli ma otrzymać tak dużą imprezę. Także
Przejdźmy teraz może do samych Mistrzostw Polski. Z ilu klubów, ilu zawodników przyjechało do Wolsztyna?
no, przyjechało zawodników z 15 klubów. Ja tutaj może wymienię, nie no, 45 zawodników z klubów z AZS Poznań, później MOS Warszawa, Chojnice, Chojnice 2, Turów, Zgorzelec, Mielno, Charzykowy, Czarna Woda, Wrocław. Także to są te...
Czy to są zawodnicy, którzy liczą się w randze Mistrzostw Polski?
Tak, po prostu tu przyjechała czołówka właściwie Polski w komplecie. Nie? No, przyjechali zawodnicy, którzy byli tydzień temu na Mistrzostwach Świata w Neusdorf w Niemczech. No tam nie odnieśli w tym roku wielkich sukcesów, ale w tamtym roku przykładowo pan Antoni Pawłowski był szósty jako mistrz świata. Powiem, że ta czołówka 2 lata temu była w Nowej Zelandii też na Mistrzostwach Świata. Także tutaj przyjechali zawodnicy, no właściwie pierwszy garnitur, także no a później tutaj mówimy o zawodnikach, którzy nie odniosą wielkich sukcesów, jak tu nasi zawodnicy, bo praktycznie na Mistrzostwa Polski powinno się wystawić jednego zawodnika, a nie 7, jak to zrobił Wolsztyński Klub Żeglarski, no ale to jest po to, żeby ci nasi chłopacy się uczyli, nie? Oni tutaj przyjechali po naukę, nie? Także to jest to.
Czy wiatry tego roku były sprzyjające dla zawodników? Jak oceniają?
Nie, no, to ja mogę ocenić po prostu, no, żeglarzom zależy głównie na silnych, równych wiatrach. Akwen nasz jest tutaj na tyle doskonały, że praktycznie tu można z każdej strony ustawić trasę, nie? Bo tutaj kwestia, jak wieje wiatr, skąd, to jest ustawiana trasa każdorazowo inaczej, nie? Także, że w tym roku no, wiatry były no, za słabe. Powiem szczerze, pierwszy dzień było wspaniale, bo wiatry do 5-6 w skali Beauforta, co już naprawdę wymagało od zawodników, żeby było to na dużo wysiłku, no i Kunsztu żeglarskiego. No następny dzień troszeczkę już nam pokrzyżował szyki i wiała ledwo co dwójka, no ale jeden bieg się odbył, a drugi nie mógł się odbyć z tego względu, że są uwarunkowania co do siły wiatru, żeby się mógł bieg odbyć. Tak, no odbył się jeden bieg, ale trzeci dzień był dla nas bardziej łaskawy, już przy silniejszym wietrze, bo do 2, do 3 dochodziło. Odbyły się trzy biegi, czyli praktycznie ten brakujący z poprzedniego dnia też się odbył. No i dziś w niedzielę siódmy bieg planowany przy wietrze łagodnym już pogodził zawodników, także wszystkie biegi odbyły się przy wiatrach, można powiedzieć, sprzyjającym, co dla niektórych zawodników no, za słaby.
Jaką następną imprezę szykuje się tutaj w Wolsztynie? No bo wiadomo, że takie przygotowania muszą długo trwać. No.
No teraz tak powiem szczerze, mamy troszeczkę tutaj zaniedbane sprawy klubowe, bo no niestety nie ma co się oszukiwać, ale taka impreza kosztuje dużo wysiłku, no i trudno, żeby się wszystkim od razu zająć. Nie? Tutaj też nam doszła budowa pawilonu socjalnego, która też kosztowała dużo wysiłku. No i teraz we wrześniu po wakacjach skupimy się na pracą klubową, na pracą z młodzieżą. Nie? No, powiem, że przykładowo jak tu się odbywały Mistrzostwa Polski, to nasi optymiściarze pojechali do Iławy, to jest 400 km stąd, no i tam byli na Mistrzostwach Polski grupy B w Optymiście. No i nasi zawodnicy zajmują tam czołowe miejsca, bo powiem szczerze, w stawce 15 do 20 zajmują miejsca przy 168 zawodnikach. No jest to sukces. Tak, także sądzę, że trzech zawodników to jest w klasie Optymist wejdzie do grupy A, czyli nowe wyzwania i nowy sprzęt dla grupy A. Także to jest to, nie?
I więcej pracy oczywiście, szkoleniowej.
I więcej pracy, nie? Także <laughs> taka jest prawda, nie? No teraz oczekujemy, że władze samorządowe po prostu spojrzą na to trochę inaczej i na szkolenie dla młodzieży i dzieci otrzymamy jakieś etaty, znaczy się może pół etatu na szkolenie typowo żeglarskie na szkolenie młodzieży.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję Państwu.
Mistrzostwa Polski w klasie OK Dinghy trwały 4 dni, od 26 do 29 sierpnia. W regatach wzięło udział 45 żeglarzy, w tym reprezentanci kraju, którzy niedawno wrócili z Mistrzostw Świata w Niemczech. Nad bezpieczeństwem wszystkich zawodników czuwało 7 ratowników z Wolsztyńskiego Klubu Żeglarskiego. Sędziował pan Sergiusz Ewertowski.
Po 7 wyścigach klasyfikacja przedstawia się następująco. Seniorzy. Pierwsze miejsce Antoni Pawłowski, AZS Poznań. Drugie Bogdan Moczordyński, JKW Poznań. Trzecie Michał Kotewicz, również JKW Poznań. Juniorzy. Pierwsze miejsce Maciej Angielczyk, AZS Poznań. Drugie Tomasz Blociński, TKKF Czarna Woda. Trzecie Maciej Szmyt, ZLKS Poznań. Wolsztyn reprezentowało 7 juniorów, to znaczy Piotr Kromski, Marek Jankowiak, Tomasz Jankowiak, Łukasz Mrugalski, Marcin Woźny, Michał Małuszek oraz Tomasz Pikuła, który zajął dobrą 5. pozycję. Zorganizowanie Mistrzostw Polski było możliwe dzięki wsparciu ze strony Starostwa Powiatowego, Urzędu Miasta i Gminy Wolsztyn oraz licznych sponsorów. Jest nareszcie w Wolsztynie profesjonalny salon fryzjersko-kosmetyczny, w którym fachowy personel zadba nie tylko o Twoje włosy i skórę, ale także o to, abyś miło spędził tu czas. Salon mieści się przy ulicy Garbarskiej 9/72 i poleca szeroki wachlarz usług. Między innymi najnowsze trendy w farbowaniu i strzyżeniu. Nowość to prostowanie włosów, trwała pachnąca lub trwała termiczna, podnosząca włosy u nasady. Wszelkie zabiegi kosmetyczne wykonywane są na kosmetykach francuskiej firmy Académie. Uwaga! Pierwsza wizyta 10% rabatu. Zapraszamy do salonu Uroda i Styl, Garbarska 9/72. Zarząd Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Wolsztynie zaprasza na uroczyste obchody pierwszej rocznicy otwarcia stacji paliw Prim oraz otwarcia lokalu gastronomicznego Estakada. Z tej okazji zorganizowany będzie konkurs z atrakcyjnymi nagrodami. Warunkiem wzięcia udziału w konkursie jest odebranie na stacji paliw Prim w dniach od 1 do 13 września bieżącego roku kuponu, wypełnienie oraz wrzucenie go do urny. Ilość kuponów jest ograniczona. Komisyjne losowanie nagród odbędzie się na stacji Prim dnia 14 września o godzinie 15:30. Ponadto w programie przewidziano loty balonem dla dzieci, uzależnione od warunków pogodowych, musztrę paradną orkiestry dętej z Roztarzewa oraz degustację lodów i napojów. Zarząd Okręgowej Spółdzielni Mleczarskiej w Wolsztynie serdecznie zaprasza.
Co to jest? Skomplikowany robot. A teraz, by przetrwać, tworzy nową formę życia. Jesteśmy mu potrzebni na części zamienne. Musi zniszczyć swego jedynego przeciwnika. Zginę! Wirus, zwany człowiekiem. Co z tobą? Już nic.
Wirus.
Z dniem 1 września bieżącego roku przy Samodzielnym Publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej zostaje uruchomiony ponownie punkt krwiodawstwa. Krew jest najcenniejszym i niczym niezastąpionym lekiem w schorzeniach układu krwiotwórczego oraz jest niezbędnie potrzebna do wielu zabiegów operacyjnych. Osoby oddające krew będą przyjmowane poza kolejnością w pracowniach diagnostycznych, jak laboratorium, RTG, USG czy bakteriologia. Zachęcamy i prosimy o włączenie się w akcję honorowego krwiodawstwa. Punkt będzie czynny codziennie w dni robocze przy laboratorium szpitalnym.